Maryla Rodowicz ostatnio chudnie w oczach. Piosenkarka oficjalnie zdradziła sekret swojej przemiany. Odpowiedziała też na kąśliwe uwagi o poprawianiu urody. Często fani piszą, że mam wyprasowaną twarz, ubolewa. Maryla Rodowicz od wielu lat włada polską sceną muzyczną. 76-latka ma niezwykle napięty grafik, udaje jej się obskoczyć wiele festiwali i znajduje jeszcze czas na jurorowanie w The Voice Senior. Jakiś czas temu wokalistka musiała jednak nieco zwolnić, bo odezwała się jej dawna kontuzja kolana, która w połączeniu z zabiegami wyeliminowała ją z tenisowych treningów. Rodowicz podzieliła się z fanami informacją, że musiała przejść zabiegi na kolana i czas wypełnia jej przede wszystkim rehabilitacja. Gwiazda na jakiś czas musiała również zawiesić swoją amatorską karierę tenisistki. Kort zamieniła więc na rowerek stacjonarny, a mecze śledzi w telewizorze. Jak jest sezon na turnieje tenisowe, to mam ustawiony rowerek stacjonarny na wprost telewizora i kręcę, i oglądam mecze, mówiła w rozmowie z Dzień Dobry TVN. Maryla postanowiła również ostro wziąć się za siebie i schudnąć. Duże znaczenie miały względy zdrowotne, jak przyznała w śniadaniówce, zrobiła to głównie po to, by ulżyć kolanom po zabiegach. Piosenkarce udało się zrzucić 17 kg, a sekretem jej diety jest jedzenie tego, na co ma się ochotę. Piosenkarka postanowiła zdementować również zarzuty niektórych internautów, którzy sugerują, że jej wygląd to zasługa chirurgów plastycznych. Rodowicz wyjawiła, co jest jej tajemnicą. Często fani piszą na Facebooku, jaką ona ma wyprasowaną twarz. Otóż nie, nie cięłam się, tylko moją tajemnicą jest sen. Dla mnie bardzo ważna jest twarz. Jestem fanką wyspanej twarzy, a żeby twarz była wyspana, muszę spać 10 do 11 godzin, zdradziła swój sekret w Dzień Dobry TVN.